Teraz Joanna Scheuring-Wielgus, e, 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 Lewica.
Trzymaj się, powodzenia. Wszystkiego dobrego. Super. Dzień dobry. Witam, dzień dobry, witam, witam.
Dzień dobry, pani poseł.
Jak dzisiaj rzeźko jest.
Jest przyjemnie, co?
Jest przyjemnie. Matko, o!
Nie, tutaj trzeba chwycić, yy, bo to tak nie widać. A nie, nie. A, bo to jest właśnie, o, tak, tak tutaj.
Dobra, już paluchem. Ach, tutaj, no tak, ja nie mam takiego samochodu.
No. Ja, <laughs> ja też nie. <laughs>
O rany.
No dobrze, to co? Mapa, kościelna mapa pedofilii i razem z Agatą Diduszko, tak, pani poseł wzięła się między innymi za prymasa Polski, prymasa Polaka.
Pedofilii mam nawet ściągę z danymi, którą pozdrawiamy serdecznie. Agato. Przykro mi bardzo.
Co to za historia, że człowiek, który wydawał się jednym z nielicznych biskupów rozumiejących, hierarchów, rozumiejących sytuację i potrzebę walki z pedofilią wśród księży, znalazł się na tej mapie.
Na naszej czarnej liście. Z bardzo prostego powodu. Akurat prymas Polak był, jedną z, był jednym z tych biskupów, który dowiedział się o przestępstwach zmarłego już księdza Dymera i nic nie zrobił.
Mhm.
Czyli zachował się standardowo jak każdy biskup, który dowiaduje się o tym, że jego podopieczny albo jego pracownik jego diecezji coś robi i po prostu nic z tym nie robi. Czyli co? Nie zgłasza tego na prokuraturę, nie reaguje, nie pomaga ofierze.
A kto go informował?
Wtedy informował go i to w ogóle o tyle to jest ciekawe, że to było na krótko przed śmiercią ksiądz Dymer ze Szczecina.
Przypomnijmy, ksiądz, przypomnijmy, ksiądz Dyner to ksiądz, ksiądz Dyner ze, ze Szczecina, po bardzo, bardzo poważne zarzuty, a jednocześnie człowiek, który tam miał silne kontakty polityczne, bardzo wpływowa postać w Szczecinie i w Zachodniopomorskiem.
Bardzo.
Wzbogacił się też
Oj, bardzo się wzbogacił, ale też doprowadził do tego, że Kościół bardzo się wzbogacił.
biznesmen, tak.
Drapieżca seksualny, który przez lata był chroniony przez tamtejszą diecezję. I na krótko przed śmiercią księdza Dymera, prymas Polak, do prymasa Polaka przyjechała ofiara księdza Dymera, jakby osoba, która opowiedziała o tym. Było po prostu spotkanie. No i prymas Polak o tym się dowiedział, wyraził skruchę, ale generalnie nic z tym nie zrobił. Ksiądz Dymer nie żyje. I teraz dlaczego jakby my wracamy z Agatą do tej sprawy? Dlatego, że nie może być tak, że nawet jeżeli sprawca umiera, to ci, którzy wiedzieli o tym, czego on dokonuje, nie powinien stanąć przed sądem. Jakby trzeba doprowadzić te osoby przed sąd. Oczywiście w Polsce nie jest to proste, dlatego że prokuratura polska, mówię o prokuratorze generalnym, jest zbratana z Kościołem katolickim i generalnie utrudnia te wszystkie sprawy, albo je umarza, albo generalnie nie robi nic, jakby wszyscy wiemy, jak to jest.
No, wszyscy pamiętamy, jak Zbigniew Ziobro bił brawo e, Rydzykowi.
Rydzykowi, gdy Rydzyk mówił, że a kto nie ma pokus, kto, a kto nie ma pokus, więc Ale to jest jakby jeden z przypadków, ale ja myślę, że warto jest powiedzieć, co na tej mapie się znalazło, bo oprócz prymasa Polaka jest na tej mapie czterdziestu trzech hierarchów episkopatu.
Każdy ma jakiś, tak, każdy ma jakieś pokusy.
To jest jedna trzecia episkopatów i to jest, są oczywiście dane, do których my z Agatą dotarłyśmy, tak? Bo my oczywiście wykonujemy pewną robotę, ale my nie mamy całego zespołu dziesięciu piętnastu osób, które siedzą z nami i, i pracują na tym, tylko robimy to we dwie, w czasie wolnym i wyszukujemy te sprawy.
Mhm.
Też dzięki temu, że ja mogę jako posłanka robić interwencje poselskie i wyciągać pewne sprawy z prokuratur. Więc jedna trzecia episkopatu według Kościół w ogóle nie udziela, bo Kościół uważa, że jest instytucją, którą powinno się traktować w sposób inny niż innych zbrodniarzy i przestępców.
No tak, ale Kościół nie udziela żadnych informacji.
I oczywiście jest to, e, dlatego, dlatego mamy taką sytuację, bo mamy taką władzę, która Kościołowi krzywdy nie zrobi. Straszne to jest. Powiem jeszcze więcej.
No dobrze, ale składacie zawiadomienie do prokuratury, tak?
Mhm.
W sprawie... Pie...
Zostały już złoże- nie zostały złożone nie do prokuratury, teraz powiem dlaczego, tylko do Państwowej Komisji do Spraw Pedofilii.
E... A, do państwowej, tak, tak, do państwowej.
Tak, dlatego, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku złożyłyśmy takich trzydzieści dwa zawiadomienia.
I odmówili wszczęcia.
Komisja do Spraw Pedofilii uznała, że mamy rację.
Ale prokuratura odmówiła wszczęcia.
Złożyła to do prokuratury, prokuratura odmówiła wszczęcia, ale to nie było tak, że to się wydarzyło z dnia na dzień, tylko ja jeździłam na przesłuchania, Agata jeździła na przesłuchania, rozmawiałyśmy o tym, został zebrany materiał i ja się cieszę, że pomimo tego, że Ziobro umorzył te sprawy, to jednak materiał został, dlatego że jestem przekonana, że on, my wrócimy do tego materiału w momencie, kiedy Ziobro przestanie być prokuratorem generalnym.
Mhm.
Nawet rozmawiając w kuluarach z niektórymi prokuratorami, właśnie też te kwestie poruszaliśmy. Ale dzięki temu, że złożyłyśmy te zawiadomienia, Państwowa Komisja do Spraw Pedofilii jakby nie spoczęła na laurach, tylko jakby temat drążyła i doprowadziła do tej sytuacji, że Sąd Najwyższy wydał uchwałę, która mówi o tym, że dokładnie.
Że można ścigać tych, którzy ukrywali.
I to jest w ogóle, uważam, przełomowe, mega ważne.
No ale wciąż się nic nie dzieje. Prokuratura w ogóle nie reaguje na to.
Ale dopiero złożyłyśmy te zawiadomienia. Ale panie redaktorze, ja naprawdę y, jestem bardzo cierpliwa i Ziobro będzie jeszcze tym prokuratorem generalnym no, rok, półtora, półtora roku. On nie będzie zawsze tym prokuratorem generalnym. I jak się zmieni władza i prokuratorem generalnym zostanie ktoś z opozycji, to ja tej osoby nie odpuszczę. To znaczy ja doprowadzę do takiej sytuacji, że każdy z biskupów będzie odpowiadał przed sądem, nawet gdyby miał być uniewinniony, ale muszą stanąć oni przed sądem, bo niemówienie o przestępstwach pedofilii, milczenie w tych kwestiach, to jest tak naprawdę współudział w tych wszystkich zbrodniach.
A czy jest jakaś reakcja biskupów, prymasa Polaka na te ostatnie informacje?
Nie, nie, nie. To znaczy, panie redaktorze, ja generalnie nie czekam na reakcję ani episkopatu, ani tych księży. Robimy z Agatą swoją robotę, doprowadzamy, czasami nam się udaje postawić jakiegoś kolejnego księdza przed sądem. Ksiądz ode mnie na przykład z Lipna i będzie miał rozprawę, też molestował cztery osoby. Więc po prostu tutaj, tutaj trzeba po prostu cierpliwości, konsekwencji i pokazywania tego, żeby też ludzie mieli świadomość, o jakiej skali mówimy.
Ja tutaj się zgadzam, że dopóki nie zainterweniuje państwo w postaci prokuratury, to oczywiście mogą, ta mapa jest bardzo ważna i, i dobrze, że powstaje, mogą powstawać, nie wiem, kolejne artykuły, filmy, ale tutaj już jest potrzebne, znaczy moim zdaniem doszliśmy do sytuacji, w której państwo musi zareagować, czyli prokuratura, czyli wymiar sprawiedliwości.
Tak. Oczywiście. Pełna zgoda, ale dane trzeba zbierać, trzeba je kompletować, trzeba wykonywać tę ciężką robotę.
Tak, tak.
Ja powiem tak, że my z Agatą przedstawiamy pewien wycinek. Tam na tej naszej mapie jest przeszło tysiąc różnych punktów. To są ofiary, to są wyroki. Eee, ta skala od dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy pierwszy raz o tym powiedziałyśmy, zwiększyła się przeszło sto procent. To znaczy my mówimy o takim, no naprawdę o strasznych, porażających liczbach. Na przykład.
A to wciąż, a to wciąż jest tylko w ogóle część tego, co się działo.
Ale oczywiście, że tak. Znaczy jedną porażającą liczbą, i to chciałabym ostrzec rodziców i im to powiedzieć przed zbliżającym się rokiem szkolnym, jest kwestia tego, że wśród stu trzydziestu jeden wyroków na księży pedofilów, do których my dotarłyśmy, jedna trzecia tych księży dotyczy katechetów, księży katechetów, czyli to są ludzie, którzy mają bardzo łatwy dostęp do naszych dzieci w szkołach. Więc chciałabym ostrzec rodziców, żeby byli bardzo czujni i żeby się naprawdę mocno zastanowili nad tym, czy rzeczywiście chcą swoje dziecko puszczać na lekcje religii.
Czy po e, wyborach e, ewentualnej wygranej opozycji e, trzeba wrócić do dyskusji religia w szkole, czy też wyprowadzenia religii ze szkół?
Ale ta dyskusja już się dzieje. Znaczy my jako Lewica mówimy otwarcie, że religia powinna być ze szkoły wycofana i to będzie jeden z takich naszych głównych punktów przy rozmowach, powiedzmy w szeroko rozumianej koalicji. Wydaje mi się, że nie powinno być problemu z tym, aby to przyjąć, przynajmniej słuchając czasami.
No tam są kwestie konkordatowe jeszcze.
Tak, ale zarówno rodzice w większości coraz bardziej nie chcą, żeby ich dzieci chodziły na religię do szkoły. No, młodzież to w ogóle pokazuje środkowy palec księżom i kościołowi już od jakiegoś czasu. Więc po co to robić? Nasze dzieci, tak jak...
Poza tym to kosztuje. To są miliardy.
Aha, a, znaczy to koszty są... My też z Agatą mamy już gotową, ale jeszcze jej nie pokazujemy, mapę finansów Kościoła. Ona już w przestrzeni wirtualnej jest. Pokażemy ją, jak jeszcze tam uzupełniamy różne dane, ale mamy zebrane dane od osiemdziesiątego dziewiątego roku na temat tego, Jak bardzo bogaty jest Kościół i jak bardzo Kościół po prostu doi e, polski budżet.
To o jakich sumach mówimy?
O, ja teraz tak nie powiem z głowy, ale y, mogłabym chyba powiedzieć, że Kościół zaraz po, e, po budżecie państwa jest naj, największym bogaczem w tym kraju.
No, jest po, po, po skarbie państwa największym posiadaczem y, ziemskim.
Po skarbie, tak, posiadaczem ziemskim, nieruchomości i tak dalej, więc naprawdę mają z czego płacić zadośćuczynienia dla ofiar księży pedofilów.
Ale nie, niechętnie płacą.
No ale myślę, że trzeba będzie ich do tego przymusić w którymś momencie i mam nadzieję, że do tego też dojdzie w Polsce, tak jak w niektórych krajach już się to powoli odbywa. No my z Agatą nie odpuścimy na pewno.
Um, mhm. Była pani poseł na kampusie Polska, prawda?
Nie byłam.
Nie? A dlaczego mi się wydawało, że...
Nie. Nie, nie było mnie na kampusie Polska. Dostałam zaproszenie, żeby było jasne. Nie byłam na kampusie Polska, dlatego że my mamy szkołę letnią Lewicy i byłam na szkole letniej Lewicy i tak, tak.
Okej, to mi się pokręciło.
A na kampusie nie byłam, chociaż zostałam zaproszona. No niestety terminowo my jesteśmy w Ślesinie. Większość naszych polityków i polityczek, liderów niż na kampusie, ale absolutnie tutaj nie ma jakiegoś zgrzytu między nami i niezgody. Niech kampus sobie będzie, tam są nasi, nasi działacze też, którzy czynnie biorą udział w tym kampusie.
No bo, bo dlaczego o tym mówię? Bo obejrzałem tam kilka debat i powiem szczerze, jestem zbudowaną, zbudowany postawą młodych ludzi, którzy tam się pojawiają, którzy nie dość, że orientują się w sytuacji, bo często się mówi, że a, młodzi się nie interesują, że to dla nich nieważne, bardzo się interesują, a do tego widać, że są zaangażowani w to, nie tylko są jakby odbiorcami polityki, ale chcą mieć wpływ na rzeczywistość.
Mhm. Mhm. Tak. O, to nieprawda. Mhm.
Czy według pani poseł nadejdzie jakaś taka zmiana właśnie w polskiej polityce i młodzi będą mieli więcej do powiedzenia, bo jednak wciąż, e, jeśli chodzi przynajmniej, chociaż nie, no Lewica też, no Włodzimierz Czarzasty nie należy do, do juniorów.
Tak, ale panie redaktorze, ta zmiana już jest, bo ona jest widoczna od dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Jest Kaczyński, Tusk, e, Czarzasty.
Tak, ale jakby na lewicy mamy Roberta też Biedronia, mamy też Adriana Zandberga, są liderki lewicy, świetne posłanki, które też dużo robią. Natomiast jeżeli chodzi o ten trend, to rzeczywiście młodzi ludzie mają poglądy lewicowe i jakby widać te zmiany. I to młodzi ludzie w, w przyszłym roku zdecydują o tym, kto wygra wybory. I oczywiście ja trzymam kciuki za młodych ludzi, żeby w większości zagłosowali na te siły demokratyczne. Zachęcam oczywiście, żeby głosowali na lewicę, bo lewica jest gwarancją tego, że będą że będzie równość małżeńska, że będzie liberalizacja prawa aborcyjnego, że będzie świeckie państwo na serio, a nie tylko takie gadanie o świeckim państwie, bo my jesteśmy jakby gwarancją e, tych rzeczy, ale też, my też jesteśmy gwarancją e, takich e, pomysłów związanych z pomocą dla osób, którym społecznych, tak, dla osób, które sobie po prostu w życiu nie radzą. Jesteśmy gwarancją tego, ale młodzi ludzie zdecydują o tym, więc ta walka o młodych ludzi myślę, że będzie najbardziej zawziętą walką w przyszłym roku, a Kaczyński kompletnie nie czuje tego młodego pokolenia.
Nie, ale oni nie mają pomysłu. Tam zrobili jakiegoś TikToka z młodymi ludźmi.
Strasznie śmieszne to jest. To znaczy, powiem szczerze, że znaczy, ubranie młodych ludzi w garniturki, pokazywanie, że mają robić te trójkąciki, dziewczyny w te garsonki, no bez sensu.
To jest żałosne, to nie, nawet nie jest śmieszne.
Młodzi ludzie w ogóle, dla nich to jest, w ogóle nie rozmawiają.
Nie tak rozmawiają o polityce.
No i, i, i na naszym, na naszym, na tej naszej szkole letniej Lewicy też mieliśmy też prezentację przyjaznej szkoły i generalnie mówiliśmy to, co mówił pana poprzedni gość, nauczyciel roku. My też jesteśmy za taką szkołą jak on, więc młodzi ludzie naprawdę są mega inteligentni, mega fajni i zawsze po stronie młodych ludzi będę stała, szczególnie, że mam trzech młodych uczniów, studenta, licealistę i ucznia szkoły podstawowej w domu.
Przepraszam, zapytam, chodzą do publicznej czy niepublicznej szkoły?
Oczywiście, że do publicznej. Zawsze, to znaczy ja zawsze byłam takiego zdania, że moje dzieci mają się wychowywać tam, gdzie jest cały przekrój społeczeństwa. Poza tym, panie redaktorze, mnie nie stać na szkołę prywatną, zresztą też nigdy bym nie wpadła na to, żeby poszli do prywatnej. Syn jest, studiuje w Warszawie, wcześniej na Uniwersytety, Uniwersytecie Warszawskim, teraz na S G H U. Sam się dostał, nikt mu tego nie załatwił. Mój środkowy syn, a, jest mistrzem Polski w wioślarstwie, złotym medalistą, więc, ale zrezygnował.
Gratulacje, gratulacje.
Bo, bo chcę się uczyć, bo w przyszłym roku matura.
Dlaczego?
W ogóle jestem mega pełna podziwu dla mojego syna, a najmłodszy syn jest teraz w ósmej klasie, więc w przyszłym roku będę miała egzamin ósmoklasisty, maturę, obronę pracy magisterskiej i wybory. Trzymajcie za mnie kciuki.
To z pani perspektywy jak ta szkoła wygląda publiczna?
Fatalnie. Ja moim synom zawsze powtarzam, że bardzo mi jest przykro, że musicie chodzić do takich szkół, do jakich chodzicie. Zawsze
Teraz będą mieli przerąbane.
To nie jest ich wina, to też nie jest wina nauczycieli, tak? Dlatego, że te szkoły po prostu tak, bo nauczycieli jest mnóstwo świetnych, tak?
Mhm.
Mój na przykład syn środkowy ma świetną wychowawczynię, ten wioślarz, nauczycielkę historii, serdecznie ją pozdrawiam, która po prostu jest taką wymagającą nauczycielką, która mówi: jeden z was może będzie mistrzem świata albo mistrzem Polski, ale historię musicie znać, jakby kwestie obywatelskie musicie wiedzieć, musicie być po prostu patriotami i wymaga na maksa od nich. I nauczyciele, czy tam od, od mojego najstarszego syna, czy od najmłodszego, tak samo świetni, tak? Ale no jednak szkoła publiczna jest... Yy, Wie pan co, ja w ogóle uważam, że jednak szkoła publiczna jest lepsza niż prywatna, bo w prywatnej rodzice płacą i myślę, że może, może ja się na tym nie znam, może wy, wywierać presję, natomiast ja też a, absolutnie nie, wybiera, nie wywieram presji na, na, na nauczycieli ani dyrektorów w szkołach, do których chodzą moi synowie.
Mo- że mogą wywierać presję, tak?
Częściej oczywiście się interesuję, żeby nie było, ale częściej mój mąż chodzi na wywiadówki, no bo się angażujemy. Ja też się czasami pojawiam, ale nigdy jakby nie jakby nie wykorzystuję też swojej pozycji do tego, żeby moim synom było łatwiej czy lepiej. Zresztą oni by się za, jakby byliby wściekli, gdyby do takiej sytuacji doszło i, i byliby niezadowoleni.
Minister Czarnek no, nawet nie ukrywa, że chciałby sformatować młode pokolenie Polaków.
Tak.
Wojna kulturowa. E, czy mu się to uda? Czy sformatuje młodych Polaków na wyborców PiSu?
Nie. Panie redaktorze, jak ja przyznam szczerze, nie czytałam całego tego podręcznika. Dochodzą do mnie, moi asystenci pokazywali mi różne fragmenty i najbardziej rozbawił mnie fragment, który mówił, że zagrożeniem dla nowego pokolenia, do młodego pokolenia jest muzyka Rolling Stonesów i Beatlesów. Jestem fanką Rolling Stonesów, kocham Jaggera, Keitha Richardsa i, i Wattsa i naprawdę to jest po prostu jakiś totalny absurd. Mało tego, Czarnek ma obsesję seksu. To znaczy, ja usłyszałam ostatnio, że Czarnek mówi, że seks jest tylko do prokreacji, nie dla przyjemności.
Nie, dla przyjemności nie.
Panie Czarnek, seks jest fantastyczny i przyjemny. W ogóle to jest bardzo dobre dla zdrowia. To znaczy, ja mu współczuję, że on w ten sposób myśli o seksie. I myślę, że młodzi ludzie traktują Czarnka jako mema, tak? Jako mem, jako osobę, wyśmiewają go. To znaczy, on nie ma jakiegoś takiego poklasku wśród młodych ludzi i bardzo dobrze. I też wiem, że w większości szkół w Polsce jednak tego kitu, hitu, shitu nie będzie, nie łykną.
Nie łykną.
No moi synowie w ogóle, znaczy absolutnie, nie? To, to...
I tego się trzymajmy.
Kurczę, mam nadzieję, że nie będą źli, że o nich gadam, nie?
Dlaczego?
Nie wiem, bo mam taki układ, że y, ja też ich nie pokazuję, nie pokazuję ich twarzy i tak dalej, nie mówię o nich, nie wpuszczam mediów do siebie do domu, taką mamy zasadę.
Choć, że nie, że, że nie mówi pani. Jasne. A, ale było, ale było chwalonko się Mistrzostwem Świata.
Było. O, to, mistrzostwa, tak, to znaczy, no ja, oczywiście w, myślę, że syn nie ma, no, no ale jak się nie chwalić?
E, Mistrzostwem Polski. Dumna mama, jasne. Wybaczą, wybaczą dzisiaj.
Nie, wybaczył mi, nie, wybaczył.
Wybaczą. E, e, panowie, wybaczcie mamie. E, tak, ja, ja trochę zmusiłem tutaj.
Wybaczcie. Ani... Dziękuję.
Pani poseł, dziękuję bardzo.
Dzięki serdecznie, do zobaczenia.
E, dobrego.
Mieliśmy w ogóle kiedyś jechać rowerami.
No to się umówimy na przejażdżkę rowerami. Ja tutaj jakoś to zorganizuję.
Zorganizujcie. To może być ciekawe, tylko nie wiem, czy yy, jeżdżenie rowerem i gadanie?
Dobra. Spróbujemy, no.
Spróbujemy, nie?
Dlaczego nie?
Dobra. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Dzięki. Dobrego dnia.